No dobra. No dobra, i tak oto wylądowaliśmy w Jantarze.
Tak, to jest tak, nie?
Tak. Tak, nowa odsłona Michała. Dobrze, że w Mikoszewie jesteśmy.
Dokładnie jesteśmy w Mikoszewie. Ale...
Dobrze, że siebie nie nagrywam.
Co?
<laughs> Mówię, nowa...
No nagraj siebie. Znaczy ty nie jesteś aż tak, wiesz, o.
No, pół... Nie, nie, nie. No, ale też...
Ty jesteś ten zbieracz przyplażowy.
Zdarza się, że nie. Zdarza się, że gdzieś tam <laughs> mnie korci, korci i, i wyląduje w wodzie.
Przyjechaliśmy późno. Znaczy nie tak późno wczoraj.
Nie, dwudziesta trzecia?
Nie, wcześniej.
Wcześniej nawet?
Tak, mi się wydaje, że tak dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga.
Jest to całkiem możliwe.
I rozpakowaliśmy, znaczy rozpakowaliśmy się, rzuciliśmy wszystko do tego pokoiku.
Tak, i poszliśmy na plażę.
Do wpół do drugiej? Czy po pierwszej?
Wiesz co? No chyba w pół do drugiej.
Nie, nie, po, no, no może być wpół do drugiej.
To zrobiliśmy ładne siedem, nie, siedem kilometrów zrobiliśmy.
Osiem? Dziewięć? Siedem. O, mam wrażenie, że było siedemnaście.
Mhm. No tak, ale było fajnie. Tylko że no nie było za bardzo co zbierać. Mamy tam garstkę maluchów i tyle.
Garstkę, nie?
Także dzisiaj mamy godzinę, którą?
Godzinka jest.
jedenasta trzydzieści?
Dochodzi.
No i wybieramy się na Mikoszewo.
Na rekonesans.
Tak, rozeznanie terenu. Zobaczymy, czy nam dzisiejszy dzień przyniesie jakieś korzyści, nie?
Znaczy, no bardziej nastawiamy się, nie da się ukryć na noc, nie?
No tak, dlatego zabraliśmy wszystkie sprzęty.
Tak, a teraz latarki U V.
Latarki. Ale teraz idziemy zobaczyć, wiatr się trochę zmienił. Także może coś tam, gdzieś tam jakiś śmieć podpłynął, nie?
A odwróć się.
Hmm?
Odwróć się. Gdzie są dzieci?
Nie ma dzieci, tak.
<laughs> Nie ma, nie chciały.
Nie ma dzieci, bo dzieci akurat, akurat jeżeli chodzi o zbieranie bursztynów w taką pogodę, no to to nie są fanami.
No wiesz, jest minus jeden, nie?
Fankami. Tak, i to nie jest łatwe, nie? No ja dzisiaj, jak się obudziłam po nocy, po tych siedmiu kilometrach wczorajszych,
Hmm. Dzieci wybrały ciepły domek u babci.
to byłam obolała. Dokładnie. Ale my to lubimy, także, <laughs> nie?
Także tak to jest, nie?
Idziemy zobaczyć. No trochę liczę, wiesz, że coś tam, wiesz, nie wiem.
Myślisz?
Nie wiem, zeszły rok mnie nauczył, wtedy, kiedy nazbieraliśmy ich najwięcej, pamiętasz?
Mhm.
Że też przyjechaliśmy dzień za szybko.
Prawie kilogram, nie? Wtedy.
No wtedy nazbieraliśmy.
W drugiej nocy jak gdyby, nie? Bo w pierwszej nocy pamiętasz nic. Nic chyba.
Gdzie były de facto takie wiatry, które myśleliśmy, że coś tam, coś będzie. No ale też się nie znamy, więc no, tym to się sugerować nie ma co. Że sobie w aplikację popatrzę, nie?
Mamy kaszorek.
Mamy kaszorek, o, własnej roboty.
Własnej roboty. Troszeczkę do poprawy jeszcze powinna być ta siatka.
No ale...
Ale łowi.
Ale łowi.
Wyciąga.
Tutaj.
Także jest okej.
Więc no jest, nie?
Z Mikoszewa jest trochę na plażę, nie?
Tak, z Mikoszewa jest kawałek.
Tak z Jantaru to się przyjemniej wchodzi, od razu wchodzisz.
No tam już widać, nie? Plażę.
Tak, tam już.
Wodery są. Wodery w ogóle dziurawe, nie? Znaczy no...
Nie, nie, już naprawione.
Tak.
Miały dziurkę.
Naprawione. No zobaczymy, jak to wytrzymają, nie? No.
Ale w zeszłym roku, pamiętasz, to ja z kaloszy wylewałam wodę przy minus pięciu.
Tak, tak.
Ty byłeś cały przemoknięty, bo faktycznie wodery gdzieś tam delikatnie puściły. Było śmiesznie.
Więc się tam okaże, nie?
Także zaczynamy nasz sezon bursztynowy. Wygląda na to, że morze nam dzisiaj nie sprzyja.
Ale kopię się jeszcze troszeczkę.
Fal brak.
Zobacz.
Ale tam patrz, ktoś kaszorkuje, Mike.
O, ale zobacz tu.
No i to jest dobra wiadomość.
Były jakieś ślady w nocy, patrz.
Tak, no byliśmy, bo...
Samochody jak jeździły, no. No byliśmy, nie?
Tak, tak. Ale tam...
Tam ktoś sobie coś tam łowi.
Tam ktoś sobie coś łowi. Tu jakaś jedna smutna mewa sobie lata. Tu jeszcze cztery.
A właśnie, bo tam gdzie są mewy, dużo mew, a tutaj no, mamy brak mew,
Nie, mamy, zobacz, raz, dwa, trzy, cztery, piąta.
to tam przeważnie pływają patyczki, a między tymi patyczkami jest duża, duża szansa, że są, są skarby.
<laughs> Tak. Na znalezienie czegoś. Tak, tam będziemy się kierować, bo idziemy w stronę leśniczówki. Tak się tamto miejsce nazywa. I idziemy zobaczyć, czy nam się poszczęści. Co to nam tu dzisiaj może da? A może nam nic nie da.
Z ultrafioletem jest fajnie, bo one się świecą jak żarówki, nie?
Tak, bardzo fajnie, no, je widać w nocy. Nawet wolę zazwyczaj, bo wtedy widać i te mniejsze, większe, ciemniejsze. W dzień niestety można coś tam przeoczyć. A nie da się ukryć, że dzisiaj w nocy też będziemy szli, także
No tak.
przyjechaliśmy na dwa dni pełne chodzenia po plaży. Daj mi rękę, bo ja mam kalosze, Mike.
A.
I ja się strasznie ślizgam. Zobaczmy.
No tu nie zachęca, nie masz takiego
Nie.
tych patyczków, nie?
Nie ma, nie ma nic na razie.
W takim nieraz, zobacz, w takich zapadliskach nieraz coś tam.
Tak, zdarzało się, że coś znaleźliśmy w czymś takim. W nocy nawet. No i co? Nagramy. Jeżeli coś...
Wow, uważaj, kotyk ty!
Co?
Patrz.
Zapadłeś się?
Jeszcze mogę zapaść.
Może ciebie ponagrywam jednak. Ja idę, norm... ja idę normalnie. Także o.
Do wody też wpadnie.
Nie wpadnę. Bo jestem lżejsza.
<laughs> Co ty nie powiesz?
<laughs> Tak. No dobrze, nagramy, nagramy jak coś znajdziemy, co? Jakieś chociaż miejsce.
Tak. No nic, taka plama, stąd jeden był taki maluteńki, nie?
Coś takiego.
Pokaż jak to. O. No.
Daj, schowam go.
Schowaj. I nic więcej, nie?
Wyciągnij coś tam jeszcze.
Wyciągnąć coś jeszcze?
Tak.
Ale stąd, no to trzymaj.
Stąd tylko wyciągasz?
No czy mam wejść tam głębiej? Ale tam głębiej chyba...
Wiesz co, tu gdzieś musi być trochę jakaś chyba plamka.
Znaczy bardziej to jest ta plamka, jak już tam jest, to to co już było i to może ściąga i wyrzuca, nie?
Myślisz?
Idę. Zobaczę najpierw tam.
Nie ma?
W morzu to tu...
No.
W morzu nic nie pływa.
Nic.
No zobacz, takie... Takie, takie o... Takie nic, nie muśle same.
Takie nic.
Nic tu nie ma czasem?
No.
Nie ma szans, nie?
Nie ma, nie ma.
Czekaj, jeszcze stąd coś biorę. Gdzie?
Tu obok.
Dobrze.
Trzymaj.
Pada deszcz.
No pada, pada, zobacz.
O, białe? Tak?
Tak.
Ładne.
Ładnie, no.
Też malusi.
Czekaj, schowam go.
No nie da się ukryć, no bardziej na tą noc się nastawiam, nie?
Mhm. No, z pewnością. Też patrz, nie, bo może coś przegapię.
No patrzę, czy mi coś mignie. To nieraz jest jak przesnie, nie? To też, bo to te kolory nie wszystkie zobaczysz, nie?
No nie, nie.
Ciemne ciężko zobaczyć.
Mhm.
No nic, chodź jeszcze kawałek dalej i no i będzie trzeba wrócić, nie?
Ile zdobyłaś?
No chyba trzy małe sztuki.
Która godzinka?
dwunasta siedemnaście.
Czyli byliśmy czterdzieści pięć minut.
No na rozeznaniu, no na to szliśmy.
I, i niestety tutaj porażka, nie?
Tylko, że no
Oj, ale ślisko.
rozeznanie jest takie, że no nic nie ma.
Że nic nie ma. No zobaczymy jak wieczór, jak noc, jak ranek.
Mhm. No co, będzie się ściemniało, to wychodzimy, nie?
Mhm. Tak, żeby złapać ostatnie tam czterdzieści minut dnia, nie?
No chyba tak. Tak to chyba zrobimy.
No. Bursztynów nie ma. Ale Paulina zawsze znajdzie coś dla siebie. Godzinka jest, godzinka jest, godzinka jest. O, ha, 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 ha. Zaraz zobaczymy. Godzinka jest trzynasta siedemnaście. Kolejny strzał na bursztyny o piętnastej. Pójdziemy zobaczyć, jak to tam, jak to tam plaża. No na razie kiepsko, ale za to powietrze fajne. Godzina szesnasta. No i to jest na razie to, co mamy, nie? To jest na razie to. To Kotuś, jak nazywasz te swoje takie, takie, takie zniszczone? Szrociki. Szrociki to, o. Kurczę, by spadło. To jest szrocik. A nie pokażę tutaj, jak to. Czekaj. O. Coś, o. A tak się świecą. Jeszcze nie jest taka noc, ale no. Tak wyglądają. O, idziesz i, i się tak zaświecą w ultrafiolecie. Świeci ktoś?
Tak.
Czwarta trzydzieści.
Czwarta trzydzieści, zaczynamy.
Kolejna akcja. O, świecą.
Idziemy łowić.
Idziemy łowić. Kolejna akcja bursztyn.
Dobrze, że wzięłam przekąski, bo może być tak, że nie wrócimy za szybko.
<laughs> A picia nie mamy, ale będziemy odsalali wodę z morza.
<laughs>
<laughs>
Mamy po batonie i beef jerky.
Dobra, chowam, bo tu ślisko się będzie robiło.
Tak.
No, świecenie tak średnio widać na kamerze, nie?
No.
Pokaż, co tam masz. Dobra, no pokaż.
Uważaj, żeby nie zwiało.
Ej, no ładne, ale tam jeden taki jest ten.
No.
O, no dobra.
Dalej tam, czy tu?
Nie, idzie, wracamy tutaj, bo tam już dalej Mikoszewo jest, nie?
Tak?
Tak. No dzisiejsze zbiory. Zobaczmy, jak to widać w wodzie. O, patrz, tutaj taki malut, ale maluteńki, nie?
Fajne, nie? Michał.
Tu, nie.
Jeszcze dwa są, czekaj.
Tak dziwnie świecą, czy mi się wydaje?
Nie, nie, dobrze świeci. Czekaj, bo jeszcze jeden tam jest. To widziałam, wiesz? O, dobra. Kurczę, no nie widzę, a był, wiesz? Czekaj.
Był, nie? Gdzieś, ale wiesz co, jak ci znikł, to taki maluteńki musiał być.
Tam kawałek, yy, jak szliśmy, nie? To był taki mały sypek.
No, no, no.
To tam najwięcej znalazłam.
E.
W takim małym sypku.
Tak. A tu patrz, jest.
Ale też mały.
Maluteńki, nie?
No, tylko ciężko o nie.
Patrz, tu masz. No, ten ładny. Czekaj, bo nie widzę. O. Nie. No i tak to wygląda, zbieranie w mrozie.
Tak.
Masz?
No.
O, on tak na pałce wygląda. Ładnie się świecą w ultrafiolecie, nie? No dobra. Tak to wygląda. Broń złożona. Godzina siódma trzydzieści.
Idziemy dalej.
Nigdzie nie idziemy.
Idziemy, Michał.
Nie.
Idziemy dalej.
Nie. Muszę cię nagrać, jak mnie zmuszasz.
Zmuszam się.
<laughs> Kotuś. Nikogo nie ma. Nawet mewy stwierdzą, że chcą... Nawet mewy chcą... Nawet mewy. <laughs> No, nigdzie nie idziemy.
Idziemy. Michał, ja nie wracam.
Trzy godziny trałowania. To troszeczkę za dużo jest.
Idziemy.
Nigdzie nie idziemy.
Idziemy.
Idziemy. Słońce wschodzi, latarki schowane. Nawet mewy chcą iść spać. <laughs> O Boże.
Siódma trzydzieści. Wracamy.
Wracamy. Znaczy ja mam nadzieję, że jedziemy na leśniczówkę.
Jaką leśniczówkę?
Leśniczówkę. Mamy dobry czas.
Bardzo.
Nie wiem, o co ci chodzi. Jest wcześnie rano. Możemy jechać.
Idziemy się ogrzać troszeczkę.
Zatrzymalibyśmy się na tym parkingu. Przeszli przez las. I...
Może obmyślimy ten plan w pokoju, co?
Nie, bo się rozleniwisz.
Nie. No co ty? <laughs>
Musimy jechać teraz.
Nie.
Tak. Mamy dobrą kondycję.
No kondycję mamy, no w miarę można powiedzieć jednak, nie?
Jesteśmy... No ja mówię, że mam dobrą.
Jednak trochę tych wyjść mieliśmy teraz na ten weekend. Uwaga, ślisko tutaj może być.
Aha. Możemy iść. Nasze ostatnie chwile, już czas do domu. Weekend się kończy. Więc czas wracać, nie?
Czas wracać, pakujemy torbę.
Z naszego pokoju. Czas się zapakować do samochodu
Chyba w bagażniku nie ma miejsca, tutaj wsadzę.
i jedziemy. Niestety, żegnamy Jantar. Ale nie mówimy do widzenia, mówimy do zobaczenia. Miejmy nadzieję, że wrócimy na większe łowy. Zgadzasz się?
Tak.
Po powrocie czas ocenić nasze zbiory dwudniowe, które nie są zbyt imponujące, no nie jest tego za dużo. Ale tyle tylko się udało, nie było sprzyjających warunków. Tak czy inaczej, to są nasze zbiory całkowite. A to są kawałki, które są większe, które udało nam się zdobyć w, no, w zeszłym sezonie w zasadzie. A to są, to są jeszcze wcześniejsze, kiedy zbieraliśmy tylko małe. Także tak się prezentuje całość.
O. Ledwo wychodzą, patrz. To są fajne. Te kawałki to były fajne.
Tak, to są te nasze średniaki de facto, bo zaraz, zaraz zobaczymy nasze duże.
Okej. A tego nawet pamiętam. No i no i no.
Tego. No wiesz co, ja najbardziej pamiętam oscypka, ten, który wygląda jak oscypek. Masz go gdzieś na wierzchu?
Tak, jest tutaj.
Tu mamy jeden z naszych największych.
Tu masz tego, to jest ten.
O, ten jest mój ulubiony.
Tego nawet pamiętam, jak łowiliśmy w Jantarze. I, i on był znaleziony w nocy z, bez ufałki, nie? Zwykłą latarką.
Ja go wyrzuciłem w ogóle.
Tak, bo Michał myślał, że to jest oscypek, że każe łapać mu śmieci.
Tak. Straciliśmy jednego. A ten jest fajny.
No, ten jest nasz największy i ten jest nasz pierwszy. To jest z majówki, pamiętasz?
Znaczy pierwszy z tych większych, nie?
Pierwszy, odkąd zaczęliśmy tak naprawdę zbierać, nie?
Tak.
W sumie od niego się zaczęło. Znaleźliśmy go tak mocno na farcie po południu.
Tu masz, o. Tu masz cały słój, nie?
Tak, to jest cały słój. No tak.
No i to miało być, a,
No, skończyło się troszkę inaczej.
a ląduje, ląduje właśnie o, do słoja.
To są te dwa, które właśnie wyjęłam z ramki. Tak one się prezentują. To są nasze najfajniejsze zdobycze do tej pory. No i czas dosypać te tutaj.
Czas dosyć.
Stoją sobie w takich właśnie słojach ozdobnych i cieszą oko. Zobaczymy, co nam się jeszcze uda złowić w tym sezonie. No na razie trochę była bida z nędzą, nie da się ukryć.
A jak tą ramkę?